Fajerwerki, od wieków zachwycające ludzkość, mają swój początek na Dalekim Wschodzie, skąd trafiły do serc i nieba Europy. Marco Polo, przynosząc do Włoch tajemnice wschodnich mistrzów, zapoczątkował erę renesansowej fascynacji świetlnymi spektaklami. Renesans w Italii stał się kolebką innowacji pirotechnicznych, przekształcając proste chińskie wynalazki w złożone artystyczne kreacje. Włoscy artyści pirotechnicy nie tylko naśladowali, ale i perfekcyjnie udoskonalali fajerwerki, tworząc niezliczone nowe rodzaje i formy. Odkrycie fontan świetlnych przez Włochów dodało magii każdej uroczystości, czyniąc z nich nieodłączny element świętowania na całym świecie. Dziś innowacje i tradycje pirotechniczne łączą się, tworząc niesamowite pokazy świetlne, które oczarowują widzów na całym globie. Współczesne fajerwerki, będąc owocem wieków eksperymentów i doskonalenia, pokazują, jak daleko może zajść ludzka kreatywność i pasja. Jeśli spodobał Ci się film, polub go i skomentuj. Zapraszamy do naszego sklepu internetowego sklep z petardami kropka p l.